Się, czy co?
I tak.
Dawaj, no, tepaj się.
I tak.
Tepnij się, no dawaj.
Tak.
Dawaj, tepaj. Szybciej, bo mnie Dalej, bo mnie walną.
Znowu znowu.
No, klepią mnie. Dzięki, że się tepłeś. Efekty.
Czyli co, mam się do ciebie tepnąć, rozumiem, tak?
Strange.
No to nieprawda.
No, miałeś się do mnie tepnąć, ale niestety.
Tak?
Miałeś się do mnie tepnąć, ale już za późno.
Ale
Będą koblować.
Dasz radę mnie tepnąć, czy nie?
Nie no, mam 1 na 1.
Nie da rady.
Haha, zakoblował się.
User joined your channel.
Ej, gracie ktoś w Lola?
W baseballa?
Ja szczerze gram.
No, gram. Gracie ktoś? Teraz.
Nie.
Nie, no ja nie.
A co gracie?
Minecrafta.
Ja pierdolę. Powodzenia.
Dobra.
User left your channel.
Ej, mogłeś do mnie teraz tepać, nie? Ale dobra.
Dobra, wysłałam ci prośbę.
No kurde, nie mogę go uderzyć. Ej, ale zrób ten. A czekaj, tu jest ten, tu jest.
I co, robisz z nimi sojusza, czy nie?
Nie. Ja im przecież całą gildię zniszczę. Proszę? Już mam, jestem teraz zajęty, tata. O, puść. Dawaj, on ma lagi.
The cops.
Uważaj, on ten. On sobie kupił stręża. Zaraz poliżę. I ile on ma HP? On przecież tylko refa zjadł. Nice!
Dobrze, posypał, super. Mam po...
Ej, ja to wszystko nagrałem, nie?
Zbieram, dobra.
Daj mi jakiegoś seta z niego. Czekaj. ZW?
Dobra, to ja już tam.
Dobra, już jestem. Ej, czekaj, tutaj mam rzucane TNT, dawaj. Czekaj, budków mi brakuje do seta. Zbroja ety. Zbroja ety, zbroja ety.
Jakie aury? O,
Ej, masz jakieś ten, dwie budki? Dwa budki. Tfu, nie wiem jak to się... Ja nic nie mam. Ten mówi, że mamy aury, nie?
ej, jesteś?
Czekaj, ja im rzucanym TNT.
Weź wbijaj na PvP, na klatkę, taką jakby tam na spawnie.
Dobra, rozwaliłem im trochę.
Bijesz?
No już, już.
Bijesz?
Chcesz to... Czekaj.
Kurwa, zdedałem.
To se podeślij adminowi moja czystość. Ja tutaj sobie ten... Tutaj sobie waypointa zostawię. Bo mam rej minimapa.
Ej, ja idę na inny serwer.
Dlaczego?
To co? Ej, on tam jest? Ten Filter czy jakoś tak?
Nie.
On jest na cubie, czy nie?
Nie. Nie, nie jest. Nie ma go tutaj.
Ej.
Ty, ile on mi seta zorał?
Jest na cubie, czy nie?
Co? Nie, nie ma go tutaj.
Dobra, to ja się do ciebie tepam. Jak jesteś?
Ty gdybyś widział, ile on mi seta zorał.
No wiem właśnie, on strasznie zorał, no.
Nie ma aurę. Chyba.
On? No on ma. Dobra.
Ja to ciągle nagrywam, nie?
Pierdolę, jakiegoś DDoSa dostałem, nie? Albo nie, weź mnie nie tepaj.
Mogę ci podeslać to, że nic nie.
TPM tu kliknij może.
Grała. Ja nie lubię takie gry. Znowu ona? Ty miałaś tam. Wiem. Ty miałaś ten.
War PvP.
Jest. A ty miałaś taki granat. A moje było to. A co? To kurde. No tyle na dzisiaj.
Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Widzicie, Friki mnie wyzywa od aur.
Ty nagrywałeś?
Ze mną był... Kto? Lollo. Lollo co? Lollo1. Pożegnaj się z ty.
I was a
Dobra, na razie, pa.
A ja idę na inny serwer.